I słowo stało się ciałem. Dziś zobaczcie pierwszy historyczny kurs tramwaju Miejskiego Zakładu Komunikacyjnego w Toruniu, który odbędzie się z pętli Bielańskiej do centrum miasta i dalej na pętlę na Rubinkowie. Zaopatrzony w bilet tramwajowy numer 39 szykuję się do wejścia na pokład naszego turystycznego tramwaju. I popatrzcie, najbardziej niebezpieczną ulicą naszego Torunia zmierza nasz cudowny turystyczny tramwaj w kierunku pętli bielańskiej.
Jest dobrze, jest miło, jest tak, jak nigdy nie było. Jest tak, że kocham słońce i wiatr. Jest tak, że kocham słońce i wiatr. Jest dobrze, jest miło, jest tak, jak nigdy nie było. Jest tak, że kocham słońce i wiatr. Jest tak, że kocham słońce i wiatr. Kiedy patrzysz na mnie w nocy, to ja tylko
Dojeżdżamy do placu Księdza Terlikowskiego, ostry zakręt i bardzo niebezpieczne skrzyżowanie. Mało nie brakowało, byłaby kolizja.
Długo, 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 długo się śniło. Długo, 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 długo cię nie było.
Widocznie kierowca nie wiedział, że tramwaj należy do spółki z ograniczoną odpowiedzialnością. I dojeżdżamy do Bielańskiej pętli, gdzie punktualnie o godzinie 15 ma wystartować nasz turystyczny tramwaj do pierwszego kursu
Jest dobrze, jest miło, jest tak, że kocham słońce i wiatr.
oficjalnego
Jak w teatrze, jak w kinie, jest tak, jak w filmie.
z tej pętli.
Jest tak, że kocham cały świat. Jest tak, że kocham cały świat.
Tramwaj o pojemności 40 miejsc.
Kiedy patrzysz na mnie w nocy, to ja kocham twoje oczy. Cieszę się, że jesteś, że mój sen się ziścił wreszcie.
Widać, stawił się nadkomplet
Oj, długo, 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 długo się śniło. Oj, długo, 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 długo cię nie było.
chętnych do przejażdżki.
Oj, długo, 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 długo się śniło. Oj, długo, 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 długo cię nie było.
Przygotowania do odjazdu. Czekamy tylko na asystę serwisową, która za chwilę ma tu dotrzeć, aby asekurować nasz pierwszy przejazd.
Jest dobrze, jest miło, jest tak, jak nigdy nie było.
No, za moimi plecami asysta dojechała i możemy rozpocząć pierwszy historyczny kurs,
Jest tak, że kocham słońce i wiatr. Jest tak, że kocham słońce i wiatr. Oj, długo, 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 długo się śniło.
oficjalny kurs tramwaju z pętli
Oj, długo, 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 długo cię nie było.
bielańskiej.
Oj, długo, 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 długo się śniło. Oj, długo, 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 długo cię nie było. Długo, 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 długo się śniło.
Jeszcze zaglądam tylko pod
Długo, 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 długo cię nie było.
rękę naszemu panu motorniczemu
Oj, długo, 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 długo się śniło. Oj, długo, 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 długo cię nie było.
i tramwaj gotowy do jazdy do pierwszego historycznego kursu z pętli na Bielanach. Mam nadzieję, że wróci do nas, pomimo że należy do firmy z ograniczoną odpowiedzialnością. Chyba nie zastanę tej pętli w poniedziałek pustej, bez tramwajów. Z tą nadzieją żegnam się z wami i pozdrawiam. Stary, samotny, jeszcze ciepły Leo z biletem tramwajowym numer 39.
Keep on rolling, baby.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze dłużej, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech